Jak poszedł sprawdzić dokumenty, proszę Państwa, 30 tomów losowo skopiowanych papierów gazetowych, dokumentów z Optimusa, w ogóle bez sensu. Nawet ustnego zarzutu nie było. Nie było nic. Tego typu próba, co teraz powiem to może po raz pierwszy publicznie, to była kolejna próba. Wcześniej niemal co roku dochodziło do prób likwidacji Optimusa. Kiedyś była znamienna sytuacja, bo dlaczego? Bo ktoś to potem, bardzo ważny człowiek, podsumował to. Ja to podsumowanie chcę zacytować na koniec. Chyba ze 2 lata albo 3 lata wcześniej, żeby pokazać, jak ten mechanizm działa. Jesteśmy firmą publiczną, podaliśmy piękne wyniki do giełdy. Nagle przychodzi z Urzędu Skarbowego sprawozdanie po kontroli, które wykazuje ogromną ilość niezapłaconego VAT-u, ileś dziesiątek milionów. Podstawą do naliczenia tego ogromnego VAT-u przez Urząd Skarbowy jest zeznanie jakiejś całkowicie nam nieznanej osoby. Od razu moi prawnicy mówią, przecież to jest nieformalne, bo przy przesłuchaniu tej osoby powinna być obecna firma. Więc momentalnie odwołanie, odbywa się przesłuchanie, Urząd Skarbowy, ta osoba i my. Ta osoba mówi, że nic takiego nie mówiła, no to my jesteśmy zadowoleni, potwierdzamy wyniki do giełdy wspaniałe. Proszę Państwa, na 2 czy 3 dni przed oficjalną publikacją wyników przychodzi już decyzja do zapłacenia i pod decyzją podłożony jest ten nieformalny protokół, ten stary. Państwo wyobrażacie? Ja aż spuchłem ze stresu. I tu mogę powiedzieć, że wśród tych ludzi, którzy mają zasługi dla biznesu sądeckiego, również należy się pewien ukłon części sprawujących władzę. Tam też byli ludzie z klasą, nie tylko z klasą byli pracownicy. Proszę Państwa, ja do znajomego mówię, rób co chcesz. Proszę Państwa, podaliśmy nieprawdziwe wyniki do giełdy. Za chwileczkę prokurator, wszyscy. W dobrej wierze, ale kto będzie tego słuchał? To, że za 3 lata okaże się, że tamten protokół jest nic nieważny, że we wszystkich sądach wygramy, to jest nieważne. Na te firmy już nie będzie. Decyzja jest, trzeba płacić, oszukali akcjonariuszy. Ja mówię, z puchem nie byłem w stanie nawet butów ubrać. Mówię, koledzy, rób co chcesz. Kolega pojechał do wojewody. Wtedy sąd był województwem. Wojewoda akurat miał złamaną nogę i siedział w gipsie w domu. Proszę Państwa, wiem tylko od relacji kolegi. Kolega kazał się wieźć do naczelnika Urzędu Skarbowego.
Co się tam działo, nie wiem. Mnie na chyba godzinę przed decyzją ostateczną publikacji raportu przyszedł telefon z Urzędu Skarbowego. Niech pan przyjedzie. Naczelnik Urzędu Skarbowego wziął starą decyzję, ostentacyjnie podarł, wyrzucił do kosza. Pani Basiu, piszemy nową. Proszę Państwa, chyba za 5 minut przed ostatecznym terminem publikacji przywiozłem decyzję, że tego fatu nie ma. Proszę Państwa, i teraz będzie ciekawa sprawa. Za 2 czy 3 miesiące jestem na bankiecie w Urzędzie Ochrony Państwa. Szampan, lampki. Nagle podchodzi do mnie facet, którego nie znałem, przedstawia się. Jestem wiceszefem Urzędu Ochrony Państwa. Proszę pana, śledziliśmy to metodami operacyjnymi. Pan i firma mieliście być zlikwidowani. Daliście sobie radę. Gratuluję. I odpłynął mi z tym szampanem. Proszę Państwa, co to za kraj? Nie podoba się komuś nazwisko prezesa, wygląd jego czy jakieś inne. Podejmuje się decyzję wśród części władzy o likwidacji firmy. Bez najmniejszego uzasadnienia ekonomicznego. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezesie. Ja tylko chciałem powiedzieć, że jakby podsumować historię Romana Kluski, to chciałem powiedzieć, że byłem w kosmosie i widziałem prawdziwy wypas. Bo widziałem nową firmę pana prezesa, która się nazywa Prawdziwe Jedzenie. Byłem u niego w firmie. To, co zobaczyłem tam, to zobaczyłem technologię chyba XXI wieku w produkcji serów. To był kosmos. A później wyszliśmy z panem Romanem Kluską na zewnątrz i on mówi, wie pan, co to jest? Stoimy i taka góra była przed nami i on mówi, to jest wypas. Dla moich owiec. Także tak to wyglądało. Myślę, że każda z tych historii tutaj, każda z tych osób, która tutaj siedzi, to są oddzielne legendy. Tak naprawdę mógłbym zorganizować panele z każdym z tych ludzi i on by był równie ciekawy jak ten dzisiejszy. I każdy z tych ludzi przeżył bardzo ciężkie chwile. Nie pamiętam, panie prezesie, ile zawałów? 5? 4? 4. Tylko 4.
Ten okres, który ja przechodziłem, lata 80., mogę zrozumieć, ponieważ byłem prekursorem, byłem pierwszy, który wziął mięso w ręce prywatne. To było wbrew ideologii i tak dalej, i tak dalej, ówczesnych władz. Natomiast nie mogę zrozumieć okresu tak zwanej wolnej Polski, która dotknęła Romana, bo to już niby miało się wszystko zmienić. Miało być zupełnie inaczej. Po prostu mieliśmy brać sprawy w swoje ręce. I tutaj się okazuje, że niewiele się zmieniło, wręcz może nawet i gorzej niż było w latach 80. Ja to, że ja w latach 80.